Jakim cudem, kurwa, jakiś jebany patafian znalazł, kurwa, skitrane rzeczy w tym. Pod krzaczkiem.
Wontan to u nas tak te zwierzęta słychać?
Liczcie się z tym, że ja wam znajdę IMEI namierzę was.
To u Bodzia, bo on ten na wsi mieszka, przecież mówił, że ma krowę.
Zobaczymy, będziecie płakali, jak wam pozablokuje komputery.
Nie, Wontan jest awk chyba. No to u nas słychać.
Na nim siedzi, no, seks uprawiają.
To wiesz.
No pierwsze w życiu, jak ja 67 lat mam, to ja takiego czegoś nie widziałam, żeby baba po chłopie skakała.
Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy.
Na nim siedzi, no, seks uprawiają. No pierwsze w życiu, jak ja 67 lat mam, to ja takiego czegoś nie widziałam, żeby baba po chłopie skakała.